Witajcie! W czerwcu odbyły się ćwiczenia wojskowe Baltops, w których wspólnie z NATO uczestniczyło 16 państw. Skorzystałem z okazji, że większość jednostek przypłynęła do Sztokholmu i odwiedziłem nabrzeża, w których zacumowały. Uzbrojony w długi statyw sięgający ponad ogrodzenie zrobiłem krótki materiał. Oczywiście latanie dronem w pobliżu statków było zakazane, jednak udało mi się zrobić kilka ujęć z daleka. W tym wideo nie skupiłem się na poszczególnych okrętach, gdyż nie jestem znawcą i zwyczajnie mógłbym coś pokręcić. Zdradzę Wam za to kilka szczegółów odnośnie ćwiczeń. Pokażę Wam statki, do których udało mi się zbliżyć oraz opowiem o lotniskowcu, który wcale nim nie jest. Zostańcie do końca. Ćwiczenia przeprowadzono w dniach od 5 do 16 czerwca na środkowym i południowym Bałtyku oraz na lądowych obszarach ćwiczeń w Niemczech, Szwecji, Polsce i w krajach bałtyckich. Wielu zastanawia się, czy to prężenie muskułów i pokazanie ruskim, że państwa NATO są gotowe na konfrontację. Czy to prawda? No nie. Choć każde ćwiczenia na międzynarodowych wodach mają podwójną wymowę i można je interpretować także jako pokaz siły. Można by dopatrywać się związku manewrów z trwającą wojną w Ukrainie, jednak Baltops to coroczne i powtarzające się ćwiczenia marynarki wojennej, więc nie mają nic wspólnego ani z dyskusjami NATO o wstąpieniu dwóch krajów w szeregi NATO, ani ze wspomnianą wojną. W tegorocznych ćwiczeniach brało udział około 40 okrętów, około 70 samolotów i łącznie około 7000 osób.
Taka przynajmniej jest informacja ze strony szwedzkich sił zbrojnych. Tak więc sami rozumiecie. Ćwiczenia obejmują obronę powietrzną, polowanie na okręty podwodne, walkę nawodną, rozminowywanie, operacje okrętów podwodnych, desant i desant z powietrza. Celem ćwiczeń jest poprawa zdolności oddziałów obronnych do przeprowadzania zintegrowanych operacji morskich w celu utrzymania stabilności i bezpieczeństwa na obszarze Morza Bałtyckiego. Obiecałem, że opowiem o lotniskowcu, który tak naprawdę nim nie jest, choć do złudzenia go przypomina. Faktycznie jest to uniwersalny okręt desantowy typu WASP USS Kearsarge. Powstaje pytanie, dlaczego właściwie w taki sposób jest sklasyfikowany. Okręty typu WASP mają wszystko potrzebne do wykonywania uderzenia z morza. Pomieszczenia dla około 2000 żołnierzy piechoty morskiej i ich sprzętu. Pokład dla helikopterów i samolotów pionowego startu, które mogą dowozić i wspierać żołnierzy podczas desantu i na koniec wybudowany dok przenoszący amfibie, barki desantowe i poduszkowce, które mogą dowieźć żołnierzy i ciężki sprzęt na plażę. Kearsarge jest w pełni wyposażony w najnowocześniejsze systemy dowodzenia i kontroli C&C do służby dowodzenia flagowego, a jego zaplecze medyczne zajmuje drugie miejsce pod względem możliwości po statkach szpitalnych marynarki wojennej. Posiada również rozbudowane zaplecze medyczne zdolne do przyjmowania rannych oraz ocalałych z klęsk żywiołowych. Okręt może także funkcjonować w roli lekkiego lotniskowca, przenosząc w tym celu około 20 samolotów pionowego startu AV-8B Harrier II oraz 42 helikoptery.
Kadłub ma długość 257 metrów i 30 centymetrów i szerokość maksymalną 42,7 metra. Wyporność okrętu to 41 tysięcy ton, a załogę stanowi 1060 marynarzy. Portem macierzystym USS Kearsarge jest Norfolk. Okręt wszedł do służby w 1992 roku, choć powstał 3 lata wcześniej. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój film. Jeśli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Szwecji, zapraszam na mój kanał. Tam znajdziecie wiele miejsc, które warto zobaczyć. Poznacie, jak funkcjonuje szwedzkie pogotowie i policja. Odkryjecie tajemnicę pewnej wyspy, o której niewielu wie, oraz poznacie moją opinię o Szwedach. Będę wdzięczny za subskrypcje, gdyż to one budują ten kanał. Teraz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.